Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w Grand Theft Auto pięć. Wreszcie możemy wam tę grę pokazać, bo i wreszcie ją posiadamy, słuchajcie. Dosłownie niedawno dostałem tę grę w swoje ręce i troszkę przeszedłem mały fragment, em, przeszedłem takie pierwsze misje, tutorial. I cóż, no i postanowiłem, że już wam tę grę pokażę. Nie traktujcie tego materiału jako coś rozbudowanego i merytorycznego, to jest takie pierwsze spojrzenie na świat G T A pięć. Sam to, tą grę dopiero odkrywam i jest ogromna. No to, co tutaj Rockstar przyszykował, to wow, naprawdę mm, powala na wielu płaszczyznach i o tych płaszczyznach, na których ta gra powala, sobie porozmawiamy troszkę no, w kolejnych materiałach, jak już tę grę ogram przede wszystkim, więc tutaj potraktujcie ten materialik jako taki poglądowy i taki pierwszy rzut oka na Grand Theft Auto. Po merytoryczne materiały bardziej zapraszam na później, na T V Gry. Dobra, widać tu masę kontentu, którymi będziemy was, którym będziemy was zadręczać przez najbliższe dni, bo gra jest bardzo rozbudowana. Jestem teraz, wcieliłem się teraz we Franklina. Jest to jedyna postać, którą mamy dostępną na samym początku. Gdy przytrzymamy w dół na krzyżaku, widzicie tutaj wszystkie statystyki mojej postaci, które możemy rozwijać, wykonując różne czynności. No i tylko Franklina mam na razie dostępnego. Gra wpada w takie lekkie slow-mo, gdy to zrobimy. Jestem gdzieś w centrum miasta. Jeśli chodzi o mapę, mapę, która była tak bardzo kontrowersyjna, niestety nie wyjaśnię teraz tych kontrowersji, bo jest wiele elementów ukrytych tej mapy, to znaczy mamy odkrytą tylko, odkryte tylko te tereny, które, na których się znajdowaliśmy, wyłączając jakieś drobne plamki tutaj gdzieś na północy. Ale do, do gry, do pudełka jest dołączana mapa papierowa i słuchajcie, ona robi wrażenie. To jest gigantyczny świat. No i co ja tutaj mogę? No mogę tak naprawdę wszystko. Przejedźmy się gdzieś do jakiegoś takich różnych miejsc naokoło. Słuchajcie, system jazdy, na razie nie będę się nad nim bardzo, bardzo rozwodził. Jest zręcznościowy, co by o nim nie mówić. Wiecie, w G T A cztery ten system jazdy był kiepski, to znaczy trzeba było się do niego strasznie przyzwyczajać. No ja, według, według mnie nie do końca mi pasował, bądźmy szczerzy. Tutaj te Rockstar poszło w drugą stronę i zrobiło coś bardzo, bardzo zręcznościowego. Samochody są dość solidnie przyczepione podłoża, dość łatwo się wchodzi w różne drifty, w różne zakręty. Nie ma tutaj tego odczucia, nazwijmy to tafli jeziora, ta tafli lodu, gdzie samochody są ociężałe i się strasznie ślizgają. Tutaj samochody są gibkie, zręczne, e, szybko można wszystkie ruchy wykonywać bez żadnych problemów, e, więc no, to jest dość duża odmiana, dość duża zmiana i no, czy to się podoba, czy nie, no zobaczymy na dłuższą metę, jak będę wykonywał różne misje szalone. Mm, jeszcze sobie teraz gdzieś blisko centrum, downtown, czy jakichś takich rejonów, tak bez sensu robię trochę kółka, może wybierzmy sobie jakieś, jakieś miejsce, do którego się udamy.
Mm, co tutaj jest ciekawego? Mamy fryzjera, mamy nightclub, ze st-, klub ze striptizem, tego nie będziemy pokazywać. Jest kino. Słuchajcie, pojedźmy sobie do kina. W kinie jeszcze nie byłem, zobaczymy, co tam się dzieje ciekawego w kinie. E, miasto jest już teraz, zauważyłem, bardzo, bardzo rozbudowane, również k-, jeśli chodzi o klimat miejsc, za-, w zależności do jakich dzielnic trafimy, w jakich dzielnicach mamy misję, to zupełnie inna infrastruktura, jest inne budynki, inni ludzie chodzą, jak na przykład w dzielnicy, mm, nazwijmy to bezpiecznie afroamerykańskiej, poszedłem do fryzjera, no to oczywiście tam, e, był, byli tylko, mm, lokalni tam osobnicy, którzy przebywają w danej dzielnicy. Bardzo, bardzo, bardzo fajny klimacik jest tutaj budowany. Zaraz, gdzie ja jestem? Strasznie dużo różnych smaczków jest. Miasto ma ogromną ilość zawartości w sobie, pełno zaułków. Tutaj widzicie jakieś... Hmm, co tu się dzieje? Ktoś leży. No, wi-, widzicie, jest ogromna zawartość tutaj, jakieś parkingi podziemne, są przejścia. Jest o wiele więcej tego, y, umieszczone, mm, w każdej, w każdej dzielnicy. Strasznie dużo urozmaiconych budynków, strasznie dużo urozmaiconych zaułków. Tutaj patrzcie się, co tu się dzieje. Co chwilę grając w tę grę odkrywam nowe elementy. No zwróćcie uwagę. Mała uliczka, przepraszam, sorry. <laughs> Mała uliczka z milionem różnych rzeczy. To jest ilość detali w tej grze naprawdę już mnie zaczęła zadziwiać. Ach, dobra, sorry, to jest G T A. No, od razu zobaczymy sobie w akcji policję. Da się stąd wyjechać? Nie, tędy się nie da stąd wyjechać. Policja jest tutaj w fajny sposób zrobiona, mianowicie, mm, mamy, em, te takie, widzicie na radarze teraz, takie point of view, field of view policji. Gdy unikamy tego field of view, no to wtedy możemy uniknąć jakby złapania. Warto właśnie w takich zaułkach, jak teraz akurat się znajduje, przebywać. Poczekajmy sobie chwilkę i te gwiazdki powinny zniknąć zaraz. To też jest spoko rzecz. To, tak jak mówię, nie... Kurczę, no grałem w to chwilę, więc, y, zobaczymy później, jak to jest wykorzystywane w różnych sytuacjach i jak to się sprawdza, ale już teraz zauważyłem fajne motywy, że tam jechałem autostradą, uciekałem przed, e, policją i, e, wjechałem w jakiś mały zaułek. Oj, czy oni tutaj wjadą? Mam nadzieję, że nie. I wjechałem w jakiś mały... Kurczę, wjeżdżają tutaj. A, niedobrzy ludzie. I wjechałem w jakiś mały zaułek, ukryłem się tam, przeczekałem pogoń policyjną. No atmosfera naprawdę jak z filmów sensacyjnych. Bardzo mi się to spodobało. Dobra, chyba trzeba uciekać. No, akurat przejechałem... Wow, przejechałem koło posterunku policyjnego. O wiele więcej samochodów na drogach jest na ulicy.
Spróbowałem przez chwilę jechać pod prąd autostradą i oj, to było trudne. Tutaj już nie ma przelewek. Tutaj trzeba naprawdę zwracać uwagę na wszystko. Okej, wjadę gdzieś do jakichś małych uliczek, żeby mnie... Była mniejsza szansa, że mnie złapią. Okej, przeczekajmy. O, no i widzicie. Pościg przeczekany, udało się, żyjemy. <laughs> No, o, naprawdę, zwróćcie uwagę na otoczenie. Rany, przecież ta gra wygląda przepięknie. Tam gdzieś w tle coś się dzieje, jakieś zupełnie inne otoczenie, właśnie zróżnicowanie tego otoczenia. Patrzcie się, tam jest downtown, e, dzielnica wielkich budynków, a ja teraz stoję na torach i pewnie zaraz mnie coś potrąci, to nie jest zbyt mądre. Tam zupełnie inne krajobrazy, te góry, tam pomyślcie sobie, że na tą górę można wejść. Kurczę, to robi wrażenie, to robi wrażenie, ale dobra, gadu gadu, ja miałem do tego kina nieszczęsnego pojechać. No i gadu gadu miał być krótki materiał, a robi się trochę długi. <laughs> Ta gra ma niesamowitą ilość zawartości w sobie, aż, aż, aż strach o tym myśleć. Dobra, zobaczmy, gdzie to kino, gdzie to kino było. O, tutaj jest, dobra. No ciekawy jestem, jak te wszystkie elementy tutaj, zręcznościowy model jazdy, zmiana systemu policji, większa ilość szczegółów, miejsc, do których można się udać, jak to wszystko będzie tutaj działało później w obrębie fabuły. No i trzech bohaterów, teraz steruję tylko jednym, no bo to jest początek gry. Eee, chociaż no tam nie będę zdradzał może tych, tych, tych pierwszych misji, ale już tutaj zaczęły się zazębiać te historie w jakiś sposób. No zobaczymy, zobaczymy jak to Rockstar poprowadzi dalej. Dobra, wracając, jesteśmy przy, przy kinie. Zobaczmy, co się tam dzieje i co tam możemy zrobić. Sam jeszcze nie wiem.
Welcome to the cinema.
<laughs>
No mobile phones.
Ciekawe, czy każą założyć okulary trzy D.
No talking or toddlers. And please, be considerate to your fellow moviegoers. No masturbating.
No tak. Humor Rockstara.
Sit back and enjoy the show.
Ciekawy jestem, jak to długie jest.
Antoine, Antoine, réveille-toi, réveille-toi! Pourquoi est-ce que tu dors? Comment peux-tu dormir?
Okej, dobra, bo jeszcze tutaj przyśniemy. Kosztowało to dwadzieścia dolców. Powoli zaczyna się ściemniać, będzie gdzieś tutaj zachód słońca. E, Okej, o, jakiś tunel. <laughs> Niesamowite, tunel. Dobra, kończąc ten materiał, może pojedziemy sobie zobaczyć jakąś cutscenkę z jakiejś misji. Ehm, oczywiście są te, co widziałem do tej pory, są świetne cutscenki, no co by o nich nie mówić. Klasa sama w sobie. Dobra, zobaczymy tutaj, co się dzieje. Misje można powtarzać, każda misja ma tam swoje punkty i potem możemy je powtarzać, jesteś, jeśli jesteśmy niezadowoleni z naszych wyników. Jest to niezależne jakby od naszego bieżącego postępu, więc bez, bez obawy możemy powtarzać te misje. Okej.
You're a racist.
What? What?
You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about? Something like that.
Excuse me.
Wait.
That boy.
Oh, wait. I. I.
I am his mentor. I am so proud of you.
What do you mean, a mentor?
Don't worry about that.
Okay, so what you got?
Zauważyłem, że Rockstar strasznie tutaj lubi różne rasowe dowcipy i rasowe utarczki między bohaterami różnymi.
He is already late on his payment, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh? Just go and get it. The house is on, um, uh, Hampstead, uh, off Eclipse. It's an S U V, huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh?
I got you. Don't worry about it.
It's so good to see you, my boy. Hey, good luck in uh, law school, huh? So, Mister Kenneth, were we at financing?
The financing, it, it seems like a shitty deal.
Też fajna, fajna, fajna rzecz, że nawet po skończonej rozmowie i cutscence możemy nadal podsłuchiwać, jak toczy się <laughs> wymiana zdań między różnymi bohaterami.
No, no. Skin color's got nothing to do with it.
A dwa, motyw oczywiście typowo Max Payne'owy. Zauważyliście, że, <laughs> że, że cutscenka jest... No, że cutscenka płynnie przechodzi w gameplay, w rozgrywkę, nie ma tutaj loadingów żadnych. Ej, gdziekolwiek, jak tak, słuchajcie, komentuję dla was ten filmik i się rozglądam naokoło, co chwilę widzę jakieś miejsca, do których chciałbym się udać i coś zobaczyć, jak to <laughs> działa, jak to wygląda. Ach, dobra, słuchajcie, pierwsze spojrzenie na Grand Theft Auto pięć, już widzę tutaj mega dużo zawartości, którą będziemy wam pokazywać przez najbliższe dni. Jeszcze dzisiaj oczywiście wpadajcie na T V Gry, bo kilka filmów nowych się pojawi z G T A, jak już tutaj bardziej ogarnę temat, bo ogar do, ogar do ogarniania jest strasznie dużo. Hmm, ładny budynek. Dobra, dziękuję wam serdecznie za uwagę.
Pozwólcie, że odbiorę ten telefon <laughs> i się pożegnam z wami. Ciekawy jestem, czy te telefony będą
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
tak samo denerwujące jak w czwórce.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dawg.
Oh, I am sure you'll get this car off the daddy's boy, and then we talk.
Okej, bo tu się już robią małe spoilerki. Na razie.